Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj przeprowadzę zabieg na mszycę na słoneczniku. O, bo mszyca zaatakowała, trzeba to zwalczać. To jest gnojówka z pokrzyw w proporcji 1 do 50 z szarym mydłem. To przy okazji daje nawóz i wszystko. O, ile mszyców. Tam już było opylane, bo to już... Oho. Coś nam przyczepka zjeżdża na tą stronę. Trzeba. W taki sposób właśnie się przemieszczą, żeby nie trzeba było się ruszać, stować, przechodzić. A tego mam 200 krzoków do opylenia to. Tego właśnie najlepiej nie żałować, loć po tych krzokach, aż się będzie z nich spływać. Trzeba pamiętać, żeby nie dawać za mocnego, żeby się nie spoliły nam krzoki. Bo krzoki się lubią przypolić, jak jest za mocne. A to przynajmniej będą miały tak jak RSM. Najlepiej tak właśnie pod wieczór przeprowadzać ten oprysk. A szare mydło właśnie po coś tutaj dodaję, żeby nie spływało to z listków tak prędko. I można zobaczyć taki biały kolor, to jest to szare mydło. Tam jak najbardziej idzie, to go trzeba opylić tego słonecznika. Każdego. I całego od dołu do góry. O, tu też mam lyn, właśnie też go opylę, żeby dostał nawozu więcej. Proso. No to tutaj to jest proso, jak możecie zauważyć. To jest to, co papugów tu żerą. Tutaj.